Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień osiemnastego marca, godzina siódma, prawie dwadzieścia. W związku z tym zapraszam Państwa do omówienia sytuacji na czterech wybranych przeze mnie parach walutowych. Tradycyjnie zaczynam od rynku euro-dolara. No i to, co możemy tutaj powiedzieć, to to, że z okolic około jeden przecinek zero cztery dwadzieścia pięć rynek podjął próbę odreagowania, pewnego odreagowania ostatniego umocnienia dolara do dwunastoletnich szczytów, między innymi na koszyku dolarowym. No i generalnie próbę rozegrania choćby jakiejś korekty na eurodolarze w drodze do parytetu, a jak niektóre banki są inwestycyjne sądzą, być może nawet niżej. No i generalnie tutaj jakby potencjał zaskoczenia słabszym dolarem jest, jest jak najbardziej prawidłowy w tym tygodniu, ponieważ dzisiaj przede wszystkim mamy posiedzenie, zakończenie posiedzenie, posiedzenia Fedu, amerykańskiego Fedu. No i tutaj generalnie istnieje potencjał zaskoczenia nie jastrzębim Fedem, ponieważ um, tym, co na pewno się stanie, to to, że Fed usunie ze swojego komunikatu zdanie zakładające konieczność wprowadzenia tak zwanej cierpliwej patience, patience monetary policy, które powinno zostać odebrane jako sygnał do przygotowania tak naprawdę do potencjalnych podwyżek stóp procentowych, ale usunięcie tego frazes, frazesa generalnie nie oznacza, że Fed już podwyższy stopy na przykład w czerwcu, ponieważ to jest tutaj wedle Reuters Polsat, jest to tak jakby domyślny w tej chwili termin dla podwyżek stóp na Fed, czyli czerwiec. Oznacza to prawdopodobnie to, że Fed e, mógłby skierować się znów ponownie w kierunku danych, ponieważ jakby te ostatnie dane z rynku pracy były bardzo dobre, no ale już kolejne publikacje z innych sektorów amerykańskiej gospodarki były troszkę, troszkę słabsze od oczekiwań. W konsekwencji, gdyby Fed skierował się znów na, na, na takie dane fundamentalne, a nie deklarując do dokładnej daty podwyżek stóp procentowych, to, to jakby odebrane zostało, no, zostałoby to jako niejastrzębi komunikat, no i w konsekwencji moglibyśmy zobaczyć jakąś mocniejszą korektę na, na dolarze, czyli podbicie na eurodolarze, no i przede wszystkim głównie wyczekiwany spadek, głównie wyczekiwana, wyczekiwana korekta na U S D P L N, U S D P L N, który generalnie, jeżeli spojrzymy w ujęciu monthly, to wybił nam szczyty z dwa tysiące dziewiątego roku. W tej chwili jesteśmy w okolicach poziomu z dwa tysiące czwartego roku. No i generalnie fakt faktem udało tutaj się wybić. Niemniej jeżeli kurs by zawrócił z tego zakresu, czyli wygrał jedynie, jedynie taki górny cień, no to byłaby tutaj szansa na jakiś mocniejszy powrót nawet do okolic trzy pięćdziesiąt. Takie jest moje, powiedzmy, zdanie, że w przypadku mocniejszej korekty jest taki ruch mocno prawdopodobny z uwagi na ostatnią dynamikę na tej parze. Jeżeli była tak duża dynamika wzrostowa, prawdopodobnie dynamika korekty byłaby zbliżona do poprzednich ruchów.
Także generalnie widać, że złoty ym, czeka również na Fed, ponieważ jeżeli zobaczylibyśmy jakieś mocniejsze cofnięcie, po jakiś pullback na U S D P L N, to prawdopodobnie pozostałe kwotowania związane ze złotym również by to odczuły. No i generalnie słabszy dolar mm, zawsze dobrze, no dobrze performuje na, na waluty rynków wschodzących, a złoty w dalszym ciągu jest zaliczany do tego koszyka. Trzecią parą jest euro C Z K. To jest ciekawy układ, ponieważ generalnie podchodzimy pod, pod zakres dwudziestu siedmiu koron za euro. To, to nawet ustawimy, żeby było równo dwadzieścia siedem, żeby było wiadomo, gdzie to jest. Czyli generalnie jesteśmy praktycznie najniżej w tej chwili od listopada dwa tysiące trzynastego roku, czyli tak naprawdę momentu, kiedy praktycznie kiedy tamtejszy bank centralny ustanowił tego kapa dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem koron czeskich za euro. No i generalnie to jest bardzo ciekawy kazus, ponieważ mamy z jednej strony od dołu kapa, z drugiej strony ten kurs nie chce za bardzo nam rosnąć. Słabe euro na szerokim rynku dość skutecznie powstrzymuje jakiekolwiek próby mm, podbicia na tej parze. Z drugiej strony rynek cały czas pamięta o tym, co się wydarzyło w Szwajcarii, o tym, że, że ten cap nie został obroniony, dwa został nawet zdjęty, ponieważ S N B jakby nie był pewien do jego, dotyczącej jego obrony przed, przed Bryty, przepraszam, brytyjskim, przed europejskim Q E. No i tutaj wydaje się, że mamy podobny kazus, niemniej wedle info-, oficjalnych informacji tam Centralny Bank Czech nie został jeszcze ani razu zmuszony do obrony tego kapa. Czyli generalnie jeszcze pieniądze na stole się nie pojawiły z tytułu deklaracji banku, banku centralnego. No i tutaj rynek widać, że troszkę nam zaczyna zniżkować i wydaje się, że część inwestorów ma nadzieję, żeby dojść do podobnego scenariusza, mm, czyli zdjęcia kapu, czyli w tym układzie oczywiście ten para, ta para by się tutaj zawaliła w dół, prawdopodobnie gdzieś okolic dwudziestu, dwudziestu, dwudziestu siedmiu koron albo i nawet i niżej. Niemniej wydaje mi się, że na razie jest troszkę za wcześnie, żeby takie prognozy snuć, ponieważ jeszcze nie, jeszcze ten zestaw nie został sprawdzony i jeszcze cały czas możliwe jest podbicie w górę w kierunku dwudziestu ośmiu koron. No i ostatnią parą jest A U D U S D. Generalnie para, którą hmm, traktuję jako bardzo ciekawą z uwagi na, na dość dużą techniczność tego układu. Czyli mamy, mieliśmy tak naprawdę jeden test, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Generalnie można nawet doszukać jeszcze kolejnego szóstego podbicia. Generalnie mamy pięć testów linii trendu spadkowego. No i ta linia, kolokwialnie mówiąc, nie pęka, czyli jednak widać, że tutaj mm, trend spadkowy jest w dalszym ciągu trendem obowiązującym w tej chwili na tej parze. No i generalnie prawdopodobnie będziemy obserwować dziś tutaj test z zakresu zero siedemdziesiąt jeden czterdzieści, a później być może nawet zejście do zero sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt. Oczywiście to w dużej mierze zależeć będzie od tego, jak będzie dolar performować na szerokim rynku.
Czyli lokalnie również od tego, co się wydarzy na dzisiejszym Fedzie. Oczywiście, że jeżeli zakładamy na jakąś korektę na eurodolarze i na U S D P L, która, tak jak wspomniałem na początku materiału, jest możliwa, no to tutaj kluczowym zakresem w tej chwili pozostanie zakres zero siedemdziesiąt siedem czterdzieści sześć, ponieważ jego ewentualne wybicie naruszyłoby tą linię trendu, a naruszenie tej linii trendu spowodowałoby nam praktycznie automatycznym, automatyczne zwyżki gdzieś do okolic zero osiemdziesiąt, a nawet polepszenie jakiegoś średnioterminowego układu technicznego dla tej pary. Dziękuję za uwagę.